Naprzód Janów, twoja duma i honor. Zobacz, jak to jest, jesteśmy ikoną.
Patrz, chłopie, no!
Naprzód! Janów! Naprzód! Janów! Naprzód!
Ale go zrobił. O, o, o,
W kościele to się, w kościele się kręci.
Nogą strzela, kurwa!
W kościele to się, w kościele się kręci.
A, kurwa!
Cały Janów tu już leży, kurwa! To jest niemożliwe, kurwa.
Gratulujemy sukcesu. Jak pan by ocenił grę swojej drużyny? Trzeba powiedzieć, że do pewnego momentu nie było to takie łatwe. Janowieni postawili wysoko poprzeczkę, ale tylko do pewnego momentu.
Początek meczu nie był najlepszy dla nas, ale w miarę upływu czasu nabieraliśmy trochę większej pewności. Myślę, że wzięło się to po prostu z braku koncentracji. Druga tercja, końcówka szczerze mówiąc, drugiej tercji już była zdecydowanie pod nasze dyktando i mieliśmy przewagę, udokumentowaliśmy to strzelając trzy bramki. Trzecia tercja to już myślę tylko była już z naszej strony, no nie taka, że można powiedzieć spacerek, ale, ale można powiedzieć, że dobiliśmy przeciwnika i potwierdziliśmy, że na po prostu swoją wyższość w dzisiejszym meczu.
Można powiedzieć, że takim przełomowym momentem było chyba ta kilkuminutowa niewykorzystana gra gospodarzy w przewadze.
Na pewno, na pewno. Takie sytuacje niewykorzystane mszczą się i chyba w osłabieniu nastrzeliliśmy bramkę na dwa jeden. No to też taki moment przełomowy. Muszę powiedzieć, że ta druga tercja w naszym wykonaniu przez te kary była naprawdę beznadziejna. Za dużo faulowaliśmy, ale, ale Ale umieliśmy się wybronić i to też jest istotne i ważne, bo, bo jednak graliśmy przez długi czas w osłabieniu, a jednak potrafiliśmy się wybronić.
Dziękuję bardzo. Kolejna porażka niestety. Yy, trudno na pewno o tym mówić, a jak pan ocenia grę swojego zespołu? Dużo niewykorzystanych przewag. Chyba się to zemściło jednak.
Ja już po ostatnim meczu mówiłem, że, że jeżeli się nasza skuteczność przy tej drużynie, przy naszej obronie nie poprawi, to nam będzie trudno jakikolwiek mecz wygrać. No myśmy dzisiaj naprawdę stworzyli się dużo sytuacji podbramkowych, no ale nie mamy takiego zawodnika, który rzeczywiście mógłby, mógłby to wykorzystać. I to jest największa, moim zdaniem, bolączka tego wszystkiego, bo inaczej się gra, jeżeli są trzy sytuacje i się jedną, dwie wykorzysta, wtedy można trochę przeciwnika przytłamsić. Ale jeżeli my mamy trzy sytuacje, przeciwnik ma jedną, bo tak było na przykład w drugiej tercji, no to się meczu nie da, nie da się wygrać, bo, bo z biegiem czasu przy naszych mało treningach, tu mam tu na myśli, że mało trenujemy, bo tak jak już ostatnio mówiłem, myśmy zagrali mecz w piątek z Krynicą i dopiero pojechaliśmy z marszu w środę na, na mecz z Orlikiem. No także, że trudno mi jest na ten temat coś, cokolwiek powiedzieć. To, co powiedziałem, przede wszystkim zawodzi skuteczność, ale przy tej naszej skuteczności takiej słabiej, my będziemy dostawać dużo bramek. Dlatego, że
Chyba takie dwa największe mankamenty są, to znaczy gra w przewadze właśnie i wygryw- wygrywanie wznowień. To takie są...
ja nie wiem, czy gra w, w przewadze, co żeśmy grali, czy to jest taki mankament. Jest to mankament skuteczności, powiedziałem, bo myśmy się sytuację wytworzyli.
Tak.
Nie ma kto tej bramki strzelić. No, my, my mamy stuprocentową sytuację, tak było pięć na trzy z boku, to my dajemy jeszcze z powrotem na tego zawodnika, który stoi jeden w jeden. No to się nie da wygrać meczu. To jest... My to, my to cały czas wałkujemy na treningach, cały czas to, to próbujemy robić, no ale to trzeba, trzeba wykonać na tym lodzie, no trzeba to przełożyć na taflę, bo jeżeli tego nie przełożymy na taflę, oni wszystko wiedzą, no ale wyjdziemy na tą taflę, tego się nie robi. No to jest, to jest coś strasznego, a tym bardziej, że mamy paru zawodników starszych, którzy powinni ten ciężar gry utrzymać. Nie ma ich może za dużo, ale no taki jest ciężar, trzeba wiedzieć, kiedy tą grę spowolnić, kiedy trzeba przyspieszyć i tak dalej. No niestety jest, jest tego brak, no. Brakuje.
Krzysiek, kogo wyróżniasz?
Jak myślisz?
No nie wiem.
No kogo? No, no pewnie.
Kogo?
Dobra, to nie.
Także, że no ciężko się na te, na te tematy mówi, bo, bo ja myślę, że myśmy ten mecz mogli nawet przy wyniku tak jak jest jeden siedem, myśmy go mogli wygrać. Bo jeżeli byśmy w drugiej tercji wykorzystali dwie, trzy sytuacje, może, ja gdybam w tej chwili, ale może nawet szło ten mecz wygrać. Bo Tychy by się tak już nie rozjechały, by musieli trochę swojej bramki pilnować, a my byśmy może grali lepiej z kontry i, i, a bramki dostajemy To, co nie damy głupi.
No nic, miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, że jakoś się rozwróci i będzie lepiej.
Ja też mam nadzieję, no jest to.
Dziękujemy bardzo.